Cześć, jestem Michał Milewski z milewski.net. Chcę dzisiaj z Tobą porozmawiać o tym, dlaczego Twoja strona internetowa może wolno działać lub jeżeli zamierzasz taką stronę założyć, żeby po prostu wiedzieć, co trzeba zrobić albo jaka jest przyczyna tego, że te strony bardzo wolno działają. Niektórzy webmasterzy po prostu o tym w ogóle nie mówią, mają to w nosie, chcą przyjąć szybko zlecenie i tylko po prostu robią szybko stronę, zgarniają kasę, no i się po prostu tym nie martwią. Najwyżej do nich wrócisz i wykupisz jakąś godzinę pracy za tam 300 zł i po prostu oni ci to zrobią. To, co schrzanili, to ci naprawią za dodatkową kasę. Ja ci powiem już wcześniej, możesz to sobie zanotować, jeżeli będziesz robić kogoś stronę internetową, no to po prostu będziesz znał te punkty, będziesz wiedział, o co zapytać, bo najgorzej jest komuś po prostu coś oddać i nie mieć na ten temat żadnej wiedzy, więc lepiej się dowiedzieć. Ja ci teraz opowiem w punktach, na co musisz zwracać uwagę. Pierwszą bardzo ważną kwestią jest wielkość zdjęć, które używasz na swojej stronie internetowej. Zapewne będzie tak, że twórca stron internetowych będzie Cię prosił o to, żebyś dostarczył zdjęcia i oczywiście dobrej jakości. Jeżeli te zdjęcia będą wykonane jakimś telefonem albo będą jeszcze podkoloryzowane, trochę podkręcone jakimiś filtrami, to mogą zajmować bardzo dużo mega, nawet tam około 10 mega. Jeżeli wrzucisz ileś tam zdjęć na taką twoją stronę internetową, to ona będzie bardzo wolno się otwierała. Jeżeli jeszcze ktoś dodatkowo ma słaby internet albo korzysta z transmisji danych, czyli takiego mobilnego internetu, to może mieć problem z otworzeniem twojej strony. Będzie po prostu kółeczko się kręciło przy otwieraniu zdjęcia. No i to będzie problem. Może go zniechęcić, może wyjść ze strony, no i stracisz potencjalnego klienta, ponieważ strona mu się dobrze nie otworzyła. No i to oczywiście jest bardzo duży błąd. No i taki projektant stron internetowych powinien zadbać o to, żeby te zdjęcia były małe. Może zrobić to na dwa sposoby. W zasadzie powiem Ci, jak ja to robię, jakie są moje dwa sposoby, bo inni mogą mieć jeszcze więcej sposobów na to. Ja robię tak, że najpierw wrzucam wszystkie podczas projektowania strony, wrzucam wszystkie zdjęcia, a potem instaluję taką wtyczkę, która te wszystkie zdjęcia naraz na tej stronie zmniejsza, co po prostu powoduje, że one są przekształcane na taki odpowiedni format, taki specjalny do internetu, że te zdjęcia jednocześnie się zmniejszają, mają mniej mega i jednocześnie po prostu na różnych urządzeniach wyglądają tak samo, się nie rozciągają się, nie zniekształcają, bo czasami tak jest, że po prostu w zależności od urządzenia, czy w zależności od tego, na jakim szablonie są zrobione te strony, to te zdjęcia mogą być zniekształcone. A tego oczywiście nie chcemy. Drugim moim sposobem jest korzystanie z programu, z aplikacji na komputerze, który po prostu zamienia te zdjęcia, no i sobie tylko je wrzucam na moją stronę, one już są zamienione, więc nie muszę instalować żadnej wtyczki, więc to też jest takie bardzo proste.
I no tutaj jeszcze powiem, że jeżeli się naprawia jakąś stronę internetową i po kimś trzeba te zdjęcia zmniejszyć, bo ktoś już wcześniej dodał za duże te zdjęcia, no to taka wtyczka no jest najlepszym rozwiązaniem. Jednak za dużo wtyczek to też nie jest dobrze, ale o tym powiem w kolejnym punkcie. No i to jest właśnie punkt drugi dotyczący właśnie tej ilości wtyczek. Im więcej wtyczek, tym gorzej. One się ze sobą gryzą, nie współpracują, ponieważ to są takie aplikacje, tak jakby programy wgrane na stronę, które cały czas muszą działać i one pobierają po prostu szybkość tej strony, pobierają energię, że jak jest za dużo tego otwartego, za dużo pracuje, to ta strona jest wolna i wolniej się otwiera. I to jest też bardzo ważne, żeby osoba tworząca strony wiedziała o tym, że tych wtyczek musi być najmniej jak tylko się da. Muszą być tylko te podstawowe, najważniejsze, a reszta jest po prostu niepotrzebna, jest zbędna i zamula stronę. Trzeci punkt dotyczącym wolnego działania strony jest to, że na przykład na stronie głównej właściciele firmy dodają od razu film. Taki film, który natychmiast się odpala po wejściu na stronę i on musi się załadować. Wiadomo, że fajnie mieć taki film, jeżeli jest jakiś promocyjny, który promuje Twoją firmę czy Twoje usługi, to jest bardzo ważne, ale jeżeli go ustawisz od razu tak, że on ma się włączyć na stronie, tak od razu, że tylko ktoś wchodzi i już ten film się ładuje, to zanim te obrazy się otworzą, zanim się zbuforuje, ten film naładuje, tak jak na YouTubie ten pasek, żeby po prostu ci odtwarzało, no to już może się nie otworzyć. Twoi klienci zajmą się najpierw oglądaniem tego filmu i to ich odciągnie od tego, żeby dojść do tego call to action, czyli do guzika zadzwoń albo do zakupu, do koszyka. No i to jest po prostu błąd. Nie robimy takich rozpraszaczy. I to oczywiście zamula stronę. W punkcie czwartym powiem Ci, że jeszcze bardzo ważną kwestią jest wybór dostawcy internetu. Jeżeli sobie wybierzesz jakiegoś dostawcę, czyli ten hosting, gdzie wykupujesz to miejsce, ten serwer cały, w którym instalujesz tą swoją stronę w internecie, to po prostu może Ci napsuć, ponieważ jeżeli są wolne te serwery, no to będzie Ci ta strona zamulać. I jeżeli wejdzie Ci więcej osób naraz na tą stronę, to Ci po prostu nie pociągnie tego, komuś się to nie otworzy, no i tracisz klienta. W punkcie piątym opowiem o tym, że właściciele firm często chcą, żeby ta strona ich wyglądała, <laughs> już od razu powiem, jak choinka, to znaczy, że tu ma okienko wyskakiwać, tu ma się coś świecić, żeby było widać kup teraz, tu żeby coś, jakieś menu wychodziło z moim nowym produktem, tu okienko, potem kolejne, tak z jakimś nie wiem, newsletterem. Jeżeli to wszystko tak naraz zaczyna się otwierać i się dodaje takie po prostu niepotrzebne rzeczy, to też zamula stronę i te wrażenia użytkownika dodatkowo są kiepskie. Użytkownik nie chce się męczyć na stronie, chce ją dobrze otworzyć, żeby mu się szybko, natychmiast otworzyła, żeby w ciągu 5 sekund dowiedział się, co ty oferujesz i jak on może na tym skorzystać. A jeżeli masz dużo rozpraszaczy i masz po prostu wiele kolorów, jeżeli ta strona jest kolorowa, używasz zbyt wielu tych kolorów, to się wszystko ze sobą gryzie, to się wszystko w ogóle musi załadować. To oznacza, że masz bardzo dużo kodu na swojej stronie i zanim po prostu twoja strona to wszystko przemieli, to nie da rady tego uciągnąć. Można to sobie tak przyrównać troszeczkę, że jak masz, nie wiem, przyczepkę samochodową i naładujesz na niej pełno różnych przedmiotów, masz ich za dużo, to po prostu samochód nie będzie mógł tego pociągnąć, będzie mu bardzo ciężko, będzie jakoś jechał, włączy jedynkę, dwójkę, jakoś to będzie ciągnął. A jeżeli dasz odpowiedni ładunek na taką przyczepkę, no to po prostu samochód będzie jechał płynnie, możesz rozwinąć prędkość. I dokładnie to jest tak ze stronami internetowymi, że jeżeli masz poinstalowane tyle wtyczek, ile trzeba, masz tyle zdjęć, ile trzeba, masz w odpowiedniej jakości, masz nie za dużo tego wszystkiego, to wszystko idzie płynnie, strona się płynnie otwiera. Jeżeli chcesz więcej tipów, zapraszam Cię na milewski net. Możesz wejść na moją stronę internetową www.milewskinet.pl. Jeżeli chcesz stronę internetową, która zarabia, możesz taką sobie otworzyć dla własnej działalności, dla firmy, a nawet dla działalności nierejestrowanej. Tak naprawdę nie jest to ważne, w jakiej branży pracujesz. Strony internetowe są bardzo potrzebne, ponieważ budują Twój wizerunek w sieci i domykają po prostu sprzedaż. Klient wchodzi na stronę internetową, ponieważ chce zdobyć jakieś zaufanie do Ciebie, chce wiedzieć, że Ty w ogóle istniejesz, że masz stronę internetową, że to wszystko jest po prostu dobrze zrobione. Także strona internetowa jest koniecznie potrzebna. Jeżeli taką potrzebujesz, to zadzwoń do mnie, w opisie filmu masz wszystkie namiary. Sobie wejdź, otwórz, tam jest numer telefonu, jest do mnie mail. Jeżeli nie odbieram telefonu, to możesz napisać maila albo później do Ciebie oddzwonię. Możesz też napisać SMS-a, że potrzebujesz jakichś usług ode mnie. Także na pewno się z Tobą skontaktuję. Czasami nie odbieram telefonu, bo mam jakieś zlecenie, czy konsultację, czy po prostu pracę, więc no musisz to wziąć pod uwagę. I jeżeli potrzebujesz więcej tipów dotyczących tego, jak się zarabia w internecie, to zapraszam Cię na mój kanał YouTube. Są tu różne tutoriale, różne poradniki, które Cię po prostu wprowadzą w ten świat zarabiania online, budowania marki osobistej czy budowania marki firmy. Jeżeli po prostu jeszcze z tym nie ruszyłeś albo masz wszystko w kiepskiej kondycji związane z internetem, ja Ci mogę w tym pomóc. Także też świadczę usługi takie konsultacji. Mogę Ci powiedzieć, jak Ty możesz to zrobić, albo mogę ja to zrobić za Ciebie od A do Z i że Ty się tym po prostu nie będziesz musiał martwić. No i wszystko po prostu dopnę tak, żeby było pod Ciebie.
Nie zapomnij zostawić suba i wcisnąć dzwoneczka, wtedy nie ominiecie żaden poradnik dla przedsiębiorców, dla małego biznesu. Ja jestem Michał Milewski z Rzeszowa i świadczę usługi dla lokalnych firm, dla JDG, dla marek osobistych i dla twórców online. Możemy razem wykorzystać potęgę sieci po to, żebyś mógł lepiej zarabiać, zdobywać więcej klientów i żeby Twoje życie finansowe było w dużo lepszej kondycji i żebyś mógł dobrze zarabiać. Życzę Ci wielu sukcesów. Nie zapomnij wejść na www.milewskinet.pl.